Myślę, że wspólnymi siłami dzisiaj zrobimy coś fajnego na święta. Wchodzimy. Pola. Kopie. Dobry zielony.
Trudno było? Było to duże wyzwanie?
Nie, nie. Myślę, że mogę kiedyś się zatrudnić jako cukiernik. A tak serio to bardzo ciekawe doświadczenie dla moich córek na pewno. Takich dużych sprzętów jeszcze chyba nie widzieli. Tak.
W domu pomagacie żonom, partnerkom?
Jak już jesteśmy w domu, to oczywiście pomagamy, ale z tą obecnością w domu jest trochę gorzej.
Różnie.
Zielony. No.
Już mało zostało tego. Wszyscy kibice bardzo chętnie się częstują.
A od GKS-u to tak. Od GKS-u Tychy to zjemy chyba. Od naszych to zjemy, chłopaków.